Ja mam przyjemność otwierać wystawę pani Anny Wysockiej we Włocławku. Zaczęło się to w roku 2002, pomyliłam datę nawet, w Galerii Sztuki Współczesnej we Włocławku przy ulicy Miedzianej. Wtedy to była, proszę Państwa, dla mnie osobiście niesamowita wystawa, bo kiedy jeszcze zobaczyłam panią Annę na żywo i te olbrzymie prace, bo to były prace z użyciem metalu, jakichś takich bardzo trudnych dla mnie materiałów. Potężne, wielkogabarytowe, wielkowymiarowe prace, którymi pani Anna wtedy zachwyciła publiczność. A dzisiaj, proszę bardzo, zupełnie inne wydanie. Co więcej, ono jest przecież krótko po, bo rok po Pentapolis, prawda? Serdecznie witam wszystkich artystów, którzy przybyli do nas, a byli u nas ostatnio właśnie w ramach wystawy Pentapolis. Witam serdecznie artystów z Pentapolis. Bardzo miło, proszę Państwa, że są tutaj nie tylko włocławianie, z których bardzo się cieszymy, bo to jest nasza stała i taka wierna grupa odbiorców, ale że przybyli do Włocławka dzisiaj, do Galerii Suszarnia w Centrum Kultury Browar B, także goście z Torunia. Skądś jeszcze, nie tylko, pani Anna zaraz pewnie opowie, ale bardzo się cieszymy, że Państwo są w naszych wnętrzach i możemy się pochwalić, że oto taka artystka, pani profesor z UMK w Toruniu, Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, jest także w naszej galerii. Proszę Państwa, Anna Wysocka to artystka, którą jest trudno opisać, dlatego że jej po pierwsze pomysły, jej kreatywność, jej decyzje dotyczące tego, w jakim kierunku teraz i z jakich materiałów będzie korzystać, żeby pokazać to, o czym artystycznie i osobiście myśli, to w zasadzie jest, nie ma granic. Tak naprawdę nie ma granic ta twórczość. I kiedy ja analizowałam, co jest domeną artystki, no bo skończyła Wydział Malarstwa, prawda? Wydział Malarstwa teraz reprezentuje także jako naukowiec, jako profesor uniwersytecki, profesor Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Jednak pani Anno, trudno powiedzieć tak naprawdę, ja tak myślę, jako odbiorca, jaka jest de facto pani specjalizacja. Ja wiem, że należy pani do tego grona artystów, którzy się nie zamykają, którzy mają bardzo otwartą przestrzeń wewnętrzną i tę przestrzeń artystyczną i to jest naprawdę najbardziej poruszające. A dzisiejsza wystawa to jest w ogóle coś, co na pewno robi olbrzymie wrażenie, zwłaszcza, proszę Państwa, kiedy jest się tutaj samemu. Byłam w tym wnętrzu samodzielnie. I proszę Państwa, ważne jest też to, że to artystka decydowała o takim, a nie innym ułożeniu prac, ułożeniu dzieł, bo aranżacja to także autorstwo pani Anny Wysockiej.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, pierwszy raz to się zdarza na mojej drodze twórczej, że skorzystam z kartki. Przepraszam bardzo, ale jestem po 4 tygodniach choroby i trochę mam jakąś taką pustkę w głowie, dlatego postanowiłam, że zapiszę sobie rzeczy najważniejsze, żeby czegoś nie zapomnieć. Chciałam zacząć od tego, że witam wszystkich Państwa bardzo gorąco. Nie będę mówiła o poszczególnych osobach, ponieważ obecność wszystkich Państwa jest dla mnie niezwykle ważna i są tu osoby tak bliskie mojemu sercu, że mogłabym długo na ten temat mówić, także z całego serca dziękuję wszystkim za przybycie. Mam także potrzebę powiedzenia Państwu kilka słów o tej wystawie, ale zanim to zrobię, chciałabym gorąco zaprosić Michalinę Brzozowską, naszą tegoroczną absolwentkę naszej katedry malarstwa, w której pracuję, z którą odkryłyśmy, mam nadzieję, że ty też, jakieś takie siostrzeństwo duchowe. I chciałabym prosić Michalinę, nie namawiałyśmy się, żeby po prostu powiedziała kilka słów od siebie.
Przybyłam tutaj na prośbę, ale zabrałam ze sobą również zwierzęcego ambasadora, dlatego że wystawa ta jest poświęcona właśnie zwierzętom i nieuczciwe byłoby mówić tylko ze strony ludzkiej. Chociaż on sam przemówić nie może, to po prostu potraktuję tą okazję jako też głos zwierząt. Muszę się też uspokoić, bo to jest też, <laughs> wiadomo, taka bardzo emocjonalna chwila, ale ja opowiem ze strony kulturoznawczej, konserwatorskiej, ponieważ mam okazję pracować w Muzeum Archeologicznym w Biskupinie, gdzie spotykamy się niejednokrotnie ze znaleziskami z dawnych lat, które są zwierzęcymi kośćmi. Wydaje się nam być może, że takie niezrozumienie zwierząt, okrucieństwo, które my stosujemy wobec zwierząt, jest czymś współczesnym. Niestety historia wskazuje na to, że nasz gatunek zawsze miał skłonności do tego, żeby próbować oddzielać się od zwierząt, uważać siebie za coś bardziej wartościowego, za królów tej planety, za kogoś takiego, kto ma prawo do robienia wszystkiego. Udowadniają to znaleziska, które niekiedy noszą ślady ostrych, okrutnych narzędzi, którymi ludzie zabijali zwierzęta w dawnych czasach. W naszym postrzeganiu zwierząt to, że nie ma w nich sakrum. Kiedyś zwierzęta były święte, a my, poza tym, że próbowaliśmy się od nich odróżniać, dostrzegaliśmy też aspekt podobieństwa i nie bez powodu próbowaliśmy zagrabić sobie ich zdolności albo ich cechy, żeby nas udoskonalić w jakiś sposób.
No więc Rzymianie zakładali grzywy lwów, żeby czuć się potężnie. Niekiedy inne narody nosiły skóry, nosiły ozdoby z pazurów, z zębów, żeby poczuć się ważniejszymi. Chowali się jednocześnie do grobów ze zwierzętami wspólnie, dostrzegając ich świętość. To jest coś, czego dzisiaj brakuje, a jest to z kolei coś, co ja w tej wystawie bardzo dostrzegam. Mam takie poczucie od samego początku, że po prostu ta twórczość jest nie tyle ukłonem w stronę tego sakrum zwierzęcego, co nawet uzupełnieniem naszych współczesnych czasów o to sakrum, które utraciliśmy gdzieś w czasie naszej kultury i w czasie biegu historii. Więc zachęciłabym w tym momencie każdego do takiej autorefleksji na temat tego, z jakiego powodu właściwie chcielibyśmy zagrabić sobie prawo do tego, żeby od zwierząt się różnić, kiedy tak naprawdę powinniśmy w nich dostrzegać raczej coś, co nas łączy ze światem, a niekiedy uciekać od tego. Jesteśmy ich głosem i jesteśmy odpowiedzialni za to, co Ziemia i co nasz gatunek z nimi zrobi. One wszystkie akty tej naszej okrutności, tej naszej nienawiści traktują z pokorą.
A teraz jeszcze ja kilka słów pozwolę sobie Państwu odczytać o tej wystawie. Życie i dom wśród pól, otaczająca ogromna przestrzeń wprowadzają mnie nieustająco w stan zachwytu i wdzięczności. Przestrzeń jest moim żywiołem i utożsamiam ją z wolnością. W procesie tworzenia wystawy chciałam przestrzeń galerii, tę niewielką przestrzeń, nasycić niebem, który jest dla mnie cudownym, codziennym spektaklem. Wystawa jest jednocześnie moim hołdem złożonym zwierzętom. Jest wyrazem zachwytu nad ich pięknem i majestatem. Współodczuwanie bólu natury związane z ingerencją człowieka mocno wpływa na moją twórczość. Nie mogę się pogodzić z bestialskim traktowaniem zwierząt podczas polowań, w rzeźniach, w niektórych domach. Bardzo istotnym aspektem tej wystawy są najnowsze prace, totemy żałobne, berła szamańskie i maski. Wnikam obecnie w jeszcze większą, głębszą przestrzeń duchową, traktując zwierzęta i siebie jako medium pomiędzy światem duchowym i materialnym. Odkrywam swoje korzenie wśród pierwotnych plemion.
Jest mi bliskie ich życie i sztuka. I już dziś serdecznie zapraszam Państwa na kolejną wystawę, która odbędzie się w Muzeum Tony'ego Halika w Toruniu, gdzie właśnie te takie aspekty totemiczno-plemienno-rdzenne będą wyeksponowane jeszcze bardziej. Bardzo dziękuję.